Trener Andrzej Kościelski, Ankos M M A. Poznań, jest mi miło tutaj gościć, miło jest mi wręczyć w ogóle nagrodę, którą dzisiaj, którą dzisiaj przekazałem panu. To jest praca za cały rok i myślę, że chyba została właściwie doceniona. Nie ma wątpliwości co do tego, co było klubem roku. Zresztą wiele portali to podkreśliło.
Dziękuję za tą statuetkę od Was. Tak, wiem, że uczestniczycie też w wyborze Heraklesa roku. Dziękuję za te dwie jak gdyby nagrody. Oczywiście dziękuję za to i no mam, mam, wiem o tym też, że w tym roku jak najbardziej zasłużyliśmy sobie na to, na to, na to wyróżnienie. Stoczyliśmy w tym roku trzydzieści siedem walk, z tego wygraliśmy aż dwadzieścia sześć, przegraliśmy tylko dziesięć. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry bilans, procentowo wychodzi około siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu czterech procent, tym bardziej, że to nie są jakieś walki tutaj na jakichś takich podwórkowych galach, tylko naprawdę już coraz lepsze gale zagraniczne i A C B, Marcin Held i A C A już teraz.
A C A, tak.
Marcin, Marcin Held i, i Muradow sześć walk wygranych, w tym dwa pasy zdobyte, dwie walki wygrane na, na U F C, na U F C, w tym, w tym bonus za walkę, za walkę wieczoru. Do tego też Norman Park, który ostatnio zaczął trenować w Ankosie i też reprezentował klub Ankos M M A na K S W, zdobył pas dla, K S, dla Ankosu na K S W, mistrzowski w kategorii siedemdziesiąt kilo. No i oczywiście zawodnicy rodowici, rodo, pochodzący z Ankosu, typowo trenujący w Ankosie, Daniel Skibiński, Piotr Kuberski, kto to?
Kamil Oniszczuk teraz chyba, tak?
Kamil, Kamil jeszcze akurat Kamil miał tam przerwę, bo miał tam kontuzję jakąś, miał tylko jedną walkę. Marcin Held, no dużo, dużo, dużo zawodników, którzy przyczynili się naprawdę do sukcesu tego klubu. Co chciałbym jeszcze powiedzieć, no było bardzo ciężko wygrać tą, tą statuetkę Heraklesa, ponieważ no, konkurencja była bardzo mocna. Oczywiście głównym konkurent to od lat to jest klub z warszawski W C A Fight Team, dobrze mówię?
W C A, tak?
Czy Birkut Fight Team?
Tak, tak, tak. Warszawskie Centrum Atletyki, bo tam się nazwa cały czas ewoluuje.
No tam są różne nazwy, ale tam powiedzmy chyba tak brzmi ta nazwa. Wiem, że bardzo, bardzo trudno było z nimi wygrać, dlatego też, że oni, jak gdyby ten klub powstał, można powiedzieć, z czterech najlepszych klubów warszawskich, które jakby połączyły się w jedną całość. Z tego co wiem, to było chyba S cztery, część zawodników bardzo dobrych odeszło od Mirka Oknińskiego z Wilanowa, też przeszło do tego klubu. Były bardzo dobry klub Nastula Team i podejrzewam jest stary Ankos jeszcze od Piotrka Jeleniewskiego. No, no naprawdę bardzo mocny klub, jeszcze powiedzmy dwa lata temu spodziewałem się, bym się nie spodziewał nigdy, że jesteśmy w stanie my z nimi wygrać, tym bardziej, że około dwóch lat temu Od nas z klubu niestety odeszła czołówka zawodników. No, podstawą wtedy to był Borys Mańkowski i Mateusz Gamrot, byli wtedy aktualnymi mistrzami K S W. No oni odeszli, nie że tylko oni odeszli, tylko wyciągnęli jeszcze powiedzmy około, nie wiem, ośmiu jeszcze innych bardzo dobrych zawodników. No już nie będę wymieniał teraz jakie nazwiska, bo
Ja, ja przerwę, trenerze, tak zapytam, bo jest jedna rzecz, to w tych klasyfikacjach oczywiście bardzo ważne były zwycięstwa, to jest, to jest jedna z kluczowych rzeczy, ale dla mnie na przykład ważne było to, że klub ma taką bazę, tak, bo też jest istotne i rozmawiałem z wieloma trenerami, zanim żeśmy ten wybór podjęli, to konsultowaliśmy się z wieloma trenerami, osobami z branży i też one uznały, że inwestycja w klub, czyli ile się włożyło w ten klub, jak ten klub wygląda, jakie ma warunki, też jest bardzo ważna, no bo nawet Mirek Okniński, któremu nomen omen jedna z redakcji chciała wręczyć klub za nagrodę za klub roku, powiedział, że on absolutnie nie uznaje tego, że, że jego klub jest najlepszy, bo brakuje mu takiej bazy, jaką macie wy na przykład. Ta baza to jest chyba spory wysiłek finansowy też.
to jest to bardzo spory wysiłek finansowy. Akurat ja wcześniej jako właściciel byłem tutaj obok, mamy klub fitnessowy około tysiąc trzysta metrów. Ja byłem właścicielem tego klubu i dzięki uprzejmości tutaj właściciela całego centrum handlowego Pajo dostaliśmy jak gdyby dodatkowe jeszcze sześćset metrów, tak jak tu widać, maty i, i
No jestem pod wrażeniem, muszę przyznać, że jeden z, naj, z najlepiej wyposażonych klubów.
dokładnie razem mamy prawie dwa tysiące metrów. No, no, no nie ma, no trzeba się tylko pochwalić tym, bo w Polsce teraz jest może, nie wiem, jest teraz Berserker Team, otworzyli klub podobny. Yy, nie wiem, kto tam jeszcze ma. No W C A ma też całkiem przyzwoity klub. To tyle.
Ale też bardzo istotna rzecz, że wy żeście zaczęli pierwsi stosować tą metodę otwartego klubu, tak? Ja to zauważyłem na przestrzeni iluś lat, że najpierw zaczęli ludzie przyjeżdżać do Ankosu. Nie jeździło się tak, jak obecnie jeździ się do W C A, tak samo, czy, czy do innych klubów, tylko wcześniej przyjeżdżało się przeważnie do was. Było wiadomo, że jest ta baza zapaśnicza, że pan ma doświadczenie z zapasów, tutaj ludzie przyjeżdżali. To było to wielkie otwarcie, można powiedzieć, i podstawa po chyba pod ten klub.
No tak na początku było cały czas, jak gdyby przyjeżdżali do nas i to przyjeżdżali do nas nie tylko polscy zawodnicy, bo jakby wymienić, to podejrzewam, że mało, łatwiej było wymienić tych, co z Polski, najlepszych zawodników, którzy nie byli tu w Ankosie, w Ankosie nie trenowali. Ehm, oczywiście przyjeżdżają też różnie, przyjeżdżali i przyjeżdżają zagraniczni zawodnicy, głównie, głównie z Czech i Słowacji. Jest tam naprawdę teraz śmietanka cała przyjeżdża tutaj do nas, trenuje. Fakt faktem, że od dwóch lat troszeczkę jak gdyby, gdy W C A wygrało klub roku, troszeczkę mniej Polaków przyjeżdża do nas do, do klubu. Myślę, że to jest bardziej spowodowane tym, że już nawet nie chodzi o to, że my w jakiś sposób My nie mieliśmy tego Heraklesa, bardziej myślę, to jest było spowodowane tym, że jak odeszli od nas właśnie zawodnicy pokroju Borysa, Gamrota i jeszcze pozostałych, to może tak się w Polsce rozeszło, że jednak jak zawodnicy tam odchodzą z tego klubu, no to coś w tym klubie jest nie tak, że jak już nie ma, nie ma ich, tych mistrzów, no to już nie ma z kim tam trenować, a jednak okazało się zupełnie jest inaczej, że jeszcze w tym samym roku wtedy, który, który oni odeszli, to jeszcze mieliśmy drugie miejsce, też przegraliśmy właśnie w finale chyba z W C, z W C, W C A, później kolejny rok znowu przegraliśmy z W C, a kolejny następny już rok udało nam się teraz wygrać, nie?
Ale udało się też zebrać w tej chwili nową, młodą ekipę, bo e, trzeba powiedzieć tak, Daniel Skibiński, e, Kamil Oniszczuk, e, Piotr Kuberski, no to są nazwiska, które już zaczynają kibicom się kojarzyć, e, no szczególnie Daniel Skibiński, tak, który toczy no, świetne walki, e, jest tutaj wymieniany jako jeden z kandydatów do U F C, no i troszeczkę tak, ta, to jest ta tajemnica Poliszynela, czyli Mahmud Muradow, który tu przyjeżdża i trenuje, bo rozmawiałem nawet ostatnio gdzieś tam z jego krajanami, którzy powiedzieli, że on w Czechach trenuje. Ja mówię, nie, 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 on trenuje w Poznaniu, on przyjeżdża przygotowywać się tutaj. I oni byli zdziwieni, mówią, że tak, to w Poznaniu jest taki klub i ja mówię tak, on przyjeżdża tutaj, trenuje i, i reprezentuje ten klub. To, co rozmawialiśmy ostatnio w Warszawie na ten temat, że on reprezentuje w odróżnieniu od innych zawodników, to też chyba jest bardzo istotne dla was, prawda?
Nie no, wiadomo, że to jest istotne dla nas, ale może tak na świetle, na szybciutko, na szybko, jak to było dokładnie z Muradowem. Muradow tu przyjechał pierwszy raz cztery lata temu, czyli już bardzo długo. Miał, wtedy była po dwóch, po, po dwóch porażkach był, zaczął u nas trenować razem ze swoim trenerem, przyjechał Patrykiem y, y, Petrem Knize.
Mhm.
Bardzo dobry zawodnik, też czeski, od razu razem jest też trenerem Mahmuta Muradowa. Nawiązaliśmy wtedy współpracę z, z klubową, z Monster Gym Praga i od tamtego czasu Muradow przyjeżdża do nas cały czas. Oczywiście nie, nie trenuje tak jak Daniel Skibiński, nie, nie mieszka tutaj, ale do każdej swojej walki przyjeżdża na dwa, trzy miesiące, tutaj się przygotowuje. Ja byłem, ta, ta, ja jestem z nim po tych, po tych dwóch porażkach, które, jedną albo dwie porażki, już teraz nie pamiętam, dokładnie musiał zobaczyć w Sherdog, zobaczyć jak dokładnie jak to było.
To sporo jest.
Ale od tamtego czasu ja jestem zawsze u niego w narożniku. Od trzynastu walk, trzynaście walk pod rząd wygrał i ja zawsze u niego byłem w narożniku. Cały czas do każdej walki przygotował się tutaj również w Ankosie i, i z reguły co walkę zawsze tu jest miesiąc, dwa miesiące się przygotowuje. I też, i też reprezentuje nasz klub, jako, jako dwa kluby reprezentuje Ankos M M A i Monster, Monster Praga.
Tak, tak. I też warto podkreślić, że poznaliście się przy okazji gali M F C, gdzie on przegrał walkę z Krzysztofiakiem, którego pan prowadził, tak?
Dokładnie tak było, to jakiś czas temu, wcześniej jeszcze myślę trzy lata wcześniej, zanim Mahmud przyjechał. Ja miałem wtedy bardzo dobrego zawodnika Marcina Krzysztofeka.
który akurat toczył walkę swoją z Muradowem. No i udało mi się jeszcze wtedy ja jako trener z Machem, powiedzmy, wygrać tą walkę, nie? Fakt, że była walka na styku, ale, ale wygraliśmy my tą walkę, nie?
I on podjął później decyzję, zgłosił się, to przypadkowe było zgłoszenie, że jednak przyjechał tutaj trenować? Zobaczył bazę?
Ja myślę, że, że było to inaczej. Najpierw zaczął to nas trenować jego trener Patryk Petr Knize i później Petr Knize zobaczył tu, jak tu się trenuje, jaki jest po prostu, jaki są, jacy są sparring partnerzy, że wynosi coś z tych treningów, przywiózł Muradowa, no i Machowi też się spodobało, że do dzisiaj cały czas przyjeżdża tutaj, nie?
To tak, podsumowaliśmy to, co działo się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, chyba że, nas, że nam coś umknęło, ale, ale raczej, raczej w tych dwudziestu sześciu zwycięstwach i, i powiedzmy tych nieznacznych porażkach jest zawarte to wszystko, co żeście wypracowali. Plany na dwa tysiące dwudziesty rok. Utrzymanie tempa, czy raczej zamierzacie jeszcze poszerzyć jakby wolumen zwycięstw, możliwość wprowadzenia innych zawodników do większych organizacji? Jak w tej chwili ta praca organizacyjna wygląda od początku roku?
No teraz od początku roku akurat pierwszą walkę nam się udało wygrać. Byliśmy w, w Dubaju na, na gali U A E Warriors, bardzo dobra gala w Emiratach Arabskich, naprawdę super organizacja, super gala. Fajne zwycięstwo Piotrka Kuberskiego nad niezłym zawodnikiem, tam, nie wiem, z Libanu czy, czy tam, z, jak?
Z Iraku, z Iraku, a z Iraku.
Przepraszam, z Iraku.
Mhm.
Jak w pierwszej wersji wyglądało, to miał, miał rekord trzy trzy, żeby się wydawało, że taki średniaczek, jak się później okazało, to miał siedem trzy, nie? No to, ale wygrana, no ten rok, no ten rok mamy już fajnie, już się zaczął ten rok, bo już chyba trzech zawodników nowych przyszło do klubu, młodych, perspektywicznych. I, no i będziemy skupiać się na tym, żeby wygrać jak najwięcej walk i, i w przyszłym roku znowu, znowu zrobić klub roku.
Kamil Oniszczuk awansował do A C A, można tak powiedzieć, że z Babilonu do A C A to jednak jest mimo wszystko duży sportowy awans, bo to jest jedna z bardziej znanych lig M M A. To też jest chyba tak, że jednak duże obciążenie was czeka i duża praca też Ka- Kamila, żeby udowodnić tą swoją wartość, tak? Bo on ma chyba siedem zwycięstw, o ile dobrze pamiętam, bez porażki. No i w tej chwili staje naprawdę przy, przeciwko takim rywalom, z którymi już nie ma to tamto, tak?
No A C A, nie trzeba tego reklamować, to jest, myślę, że zdecydowanie najlepsza aktualnie europejska organizacja. Myślę, że nawet patrząc na świecie, myślę w pierwszej trójce, w pierwszej trójce też jest organizacja, naprawdę tam zawodnicy są bardzo mocni. No, ciężkie zadanie dla Kamila, no ale no, trzeba trenować, trzeba, trzeba walczyć z najlepszymi zawodnikami, żeby później odnosić najwyższe cele i najwi- zdobywać najwyższe laury.
A jeśli chodzi o Daniela Skibińskiego?
No Daniel Skibiński aktualnie, no wiemy, że ma kontrakt z Babilonem, ale ma klauzulę taką, że w każdej chwili możemy iść do, do U F C. No chcemy iść do U F C, no na razie mm, prowadzone są rozmowy przez menadżera Pawła Kowalika. Na razie nie mamy, nie mamy jakichś informacji na ten temat, no ale miejmy nadzieję, że może teraz w Pradze będzie, ma być w Pradze jakaś gala, to może, może tam gdzieś na jakieś zastępstwo, czy gdzieś uda nam się wskoczyć.
Tak podpytam, Mahmud Muradow i, i Daniel Skibiński w jednej wadze, to jest tak, że te sparingi naprawdę są ostre?
No, no, Machu, Machu ogólnie startuje w wyższej wadze, nie? Machu jest osiemdziesiąt cztery, Skiba, Skiba, Skiba siedem siedem, Machu planuje zejść do, do siedem siedem, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Tak, tak. Ale planuje chyba zejście.
Na razie jest, zostajemy, próbujemy troszeczkę przytyć, bo on za mało waży, jak na wagę osiemdziesiąt cztery waży na, to, na co dzień z dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt jeden kilo. A wiemy dobrze, że zawodnicy w U F C, którzy startują na osiemdziesiąt cztery kilo, to mają ponad stówę nawet, nie? Więc musiałby trochę przytyć. Z kolei, żeby schudnąć na siedem siedem, to troszeczkę jest za szczupłe, więc nie wiem, na razie, na razie zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko, a jeżeli chodzi o jakieś takie konfrontacje między nimi, no to yy, podobnie ważą, bo Skiba też na co dzień waży około dziewięciu dych, by trzeba to przyjść i zobaczyć tutaj, nie? Nie możemy tu nic opowiadać, kto jest lepszy, kto jest gorszy, ale naprawdę boje są bardzo mocne.
To też powoduje, że oni się obaj rozwijają chyba, co?
No dokładnie, no jeden ciągnie, jeden ciągnie drugiego, nie?
Zapytam, zapytam jeszcze tak, współpraca z polskimi organizacjami, z zagranicznymi organizacjami jest bezkolizyjna, no bo marka Ankos to jest marka Ankos, tak? To już można powiedzieć, że każdy dzwoni i wie, że tak czy tak dostanie dobrego zawodnika do walki i ta walka będzie wyglądała naprawdę przyzwoicie, tak? Zawodnicy nie będą się słaniali ze zmęczenia w drugiej, trzeciej rundzie.
No, no tak powinno być.
Ja tu do niczego nie nawiązuję.
Mówimy o wczorajszej, <laughs> o wczorajszej gali i o walce wieczoru. No, no pomijmy ten temat. No, różnie może być, nie? Różnie może być, bo zawodnik jest przygotowywany, wydaje się na treningach, że jest kondycja, wszystko dobre, a nagle, nagle coś zawiedzie, czyli na przykład tak jak w przypadku powiedzmy wczoraj, wczorajszej walki, Paweł mówił, że na przykład zachorował. Tak samo akurat mieliśmy też taką sytuację z Piotrkiem Kuberskim, że na dwa tygodnie przed, przed galą to nie miał prądu, nie miał tlenu w ogóle, nie? Nas, udało nam się go zreanimować i na walce było wszystko ok. No i później dochodzi do tego jeszcze, dochodzi do tego jeszcze zbijanie wagi. Nagle zawodnik, który wydaje się, że super kondycja, może dosłownie może robić wszystko, nagle okazuje się, że dziesięć kilo poszło i, i ja stojąc w narożniku, ja nie wiem, co się dzieje z moim zawodnikiem, bo nagle widzę kogoś innego, nie? No, miejmy nadzieję, że Nasi zawodnicy będą mieli prąd i będą tak walczyć, że walki będą zwycięskie. Tyle można powiedzieć.
Ja przeszedłem płynnie od zawodników, ale zapytam, bo tak naprawdę trzon zespołu to są trenerzy, tak? Pan jest head coachem, czyli jest ten, ta główna, główna jakby powiedzmy postać teamu, która decyduje o takich czy innych decyzjach, ale oczywiście rozumiem, że są trenerzy, bo rozmawiałem między innymi z Markiem Drażyńskim, rozmawiałem, rozmawiałem właśnie dość obszernie o klubie, o pracy w klubie. Jak wygląda w ogóle ta baza trenerska, gdyby mógł pan przybliżyć, bo może kibice nie wiedzą, kojarzą tylko pana, ale też pewnie za, za sukcesem stoi ileś osób takiego klubu.
Nie wiadomo, że na, klub, na, na klubowy sukces to jest dużo trenerów. Przyczynia się do tego, żeby klub był, powiedzmy, został klubem roku. Akurat mamy bardzo dobrą, bardzo dobrą bazę trenerską i to nie jakichś młodych trenerów, tylko naprawdę z bardzo dobrym doświadczeniem. Mamy Marka Drażdżyńskiego, wiadomo, mistrz, były mistrz świata w kickboxingu. Mamy Karola Matuszczaka, prekursor polskiego, polskiego brazylijskiego jiu-jitsu, oczywiście M M A również, bo wszyscy mówią, że Karol Matuszczak jest tylko prekursorem, prekursorem jiu-jitsu, a Karol jako Matuszczak jako pierwszy ma w Polsce miał walkę M M A nawet, nie? Z tego co, z tego co pamiętam. Do tego mamy bardzo dobrych trenerów jeszcze. Mamy Pawła Korowczyka, zawodnik, tam siedmiokrotny mistrz Ukrainy, Białorusi w kickboxingu, w K jeden. Do tego mamy jeszcze Daniela Skibińskiego, który też pomaga grupy, w grupach tych średnio zaawansowanych amatorskich, też prowadzi zapasy.
Czyli wyłuskuje te talenty największe.
Mamy, wyłuskuje też talenty. Mamy Jacka Rzepeckiego, co z kolei wyłuskuje talenty w grupach amatorskich kickboxingu. I, no i jeszcze teraz od niedawna mamy Huberta Lotte, który też prowadzi zajęcia z M M A.
Czyli co, plan na dwa tysiące dwudziesty to jest poprawienie wyników i być może drugi raz zwycięstwo, no bo baza jest, tutaj nie ma, już chyba nie wiem, czy można coś jeszcze dokupić, czego nie macie, tak zerknąłem szybko, ale, ale chyba z tych rzeczy potrzebnych, no najważniejsza jest mata i klatka, to, to jest oczywiste, tak, ale pewnie jeszcze coś, coś by się przydało doinwestować, jeśli, jeśli jak znam trenerski fakt, że jeszcze to by się dokupiło tamto.
No akurat tutaj myślę, że to co mamy, to nam spokojnie wystarczy, a no to trzeba, trzeba tylko po prostu sukcesy, sukcesy jeszcze raz i wygrywane walki i, i w przyszły rok znowu stanąć w szranki o klub roku i miejmy nadzieję, że będzie wszystko po naszej myśli.
Trenerze, nie odbędziemy dzisiaj rozmowy o zapasach, o którą kiedyś się umawialiśmy, że porozmawiamy o zapasach. Ja też muszę się do tej rozmowy przygotować, żeby sobie odświeżyć. Dzisiaj dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę gratuluję za, za ten sukces, bo jest naprawdę solidnie zapracowany. W tym roku nikt chyba nie miał wątpliwości. No i co? I życzę sobie, żebyście Państwo nie, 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 nie odstawali zawsze w tej pierwszej trójce, bo wiadomo, to wszystko będzie się tasować, a może za rok się spotkamy znowu tutaj i, i, i będziemy gratulować.
Wracając do tej pierwszej trójki, to jeszcze na koniec, że jesteśmy jedynym klubem, który od ośmiu lat jesteśmy zawsze w pierwszej trójce. Tylko my, żaden inny klub.
To prawda.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Andrzej Kościelski.
Dziękuję bardzo.